Siemacie, z tej strony Bassdriver. Dzisiaj wybierzemy się w małą podróż sentymentalną. Zapraszam Was na test z gatunku miałem kiedyś takiego. Citroen Z X. Tak, dzisiaj wchodzę drugi raz do tej samej rzeki, a w zasadzie prawie tej samej, bo mój Z X o pięknym imieniu Haimek miał benzynowy silnik jeden osiem i gazior oraz automatyczną skrzynię. Zaś tu mamy wspaniałego klekota X U D dziewięć i manual. O tym jednak później. Citroen Z X wjechał do salonów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Rok później zajął trzecie miejsce w plebiscycie na samochód roku, który wtedy miał jeszcze jakieś znaczenie, choć już powoli przestawał. Zasadniczo był to zwyczajny hatchback segmentu C, czyli coś, czego bardzo brakowało Citroenowi w ówczesnej ofercie. Mój egzemplarz pochodził z dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli zaraz po lifcie. Bardzo miło wspominam ten sprzęt, choć był zajeżdżonym do spodu gratem, a zaniedbania eksploatacyjne poprzednich właścicieli zemściły się na mnie. Ten z kolei egzemplarz pochodzi z dziewięćdziesiątego drugiego roku i jest najbardziej zadbanym Z X-em, jakiego chyba widziałem w życiu. I uwaga, jest na sprzedaż. Czy warto go kupić w cenie nieco wyższej niż średnia dla tego modelu? Oglądajcie dalej. Sylwetka Z X-a jest całkiem ładna, acz bardzo zwyczajna jak na Citroena. Jedyne smaczki to duża pojedyncza wycieraczka z przodu i charakterystyczna, typowo francuska linia tylnych nadkoli. Ta konkretna cytrynka pochodziła oryginalnie z rynku niemieckiego, co jest o tyle ciekawe, że Niemcy zazwyczaj są bardzo patriotyczni w swoich wyborach. Ale ewidentnie ktoś wolał francuski komfort od pospolitego Golfa czy nudnej Astry. I fajnie. Być może skusiła go atrakcyjna cena, może bogate wyposażenie wersji Aura, a może przekonała go kryjąca się za podwieszonym od spodu kołem zapasowym pasywnie skrętna tylna oś na drążkach skrętnych.
Mach sicher die selbstlenkende Hinterachse.
Aura, jeśli nie liczyć usportowionego Volcan, była najbardziej wypasioną wersją Z X-a. Widać to przede wszystkim we wnętrzu, gdzie znajdziemy fotele obite cudnym, mięciutkim welurem. Taki sam materiał znajduje się na boczkach drzwi. Deska rozdzielcza niestety rozczarowuje designem. Kto spodziewał się citroenowskich wariactw, będzie mocno zawiedziony. Jest prosto, czytelnie i nudno. Na szczęście zastosowane materiały są niezłej jakości, a montaż okazuje się całkiem przyzwoity. Radio schowane jest pod zmyślną klapką. Co ciekawe, ja takiej nie miałem w swoim Z X-ie. Była za to w Clio, którym jeździłem wcześniej. Klimy, mimo niemalże topowej wersji, brak. No ale był to początek lat dziewięćdziesiątych i takie były standardy w tej klasie. Jest za to klasyczny francuski patent, czyli klakson w manetce. Znajdziemy też nawiązanie do motoryzacji japońskiej. Zegarek przypomina słynny Toyota Clock. Szyby z przodu są opuszczane elektrycznie. Fajnie, tyle że przyciski są odwrotnie niż można się spodziewać, czyli na górze jest szyba pasażera, a kierowcy na dole. Elektrycznie steruje się też prawym lusterkiem, jak kiedyś w Mercedesach. Tak, tylko prawym. I w sumie ma to sens, bo prawe ustawia się bardziej upierdliwie, jeśli nie ma elektryki.
Nad głową mamy całkiem fajnie rozwiązaną lampkę z dodatkowym światłem do czytania, które tutaj niestety nie działa, oraz pewną rekompensatę za brak klimy, czyli szyberdach. Tu jest obsługiwany ręcznie, w Chaimku był elektryczny i działał.
O proszę. Kolejny dowód, że ten samochód idealnie by do mnie pasował.
Z przodu kabina Z X-a to nie jest mistrzostwo świata w dziedzinie przestronności, ale jest zupełnie przyzwoicie. Przede wszystkim jest dużo miejsca na głowę. Troszeczkę gorzej jest z nogami, przede wszystkim ze względu na pozycję za kierownicą. Siedzi się dosyć wysoko, nieco jak na stołku. Kierownica jest dość nisko w stosunku do ud, co jest umiarkowanie wygodne, ale da się do tego szybko przyzwyczaić. Dla mnie tradycyjnie największym problemem jest brak dobrego podparcia pod lewą stopę. Siedzenia, tak samo zresztą jak boczki drzwi w wersji Aura, są obite bardzo przyjemnym welurkiem, są miękkie, przyjemne w dotyku, mają fajne zagłówki, natomiast mają nieco za krótkie siedziska, za słabo podpierające uda, ale mimo to siedzi się na nich całkiem wygodnie. Najfajniejsze jest to, że w wersji Aura mamy tutaj regulację podparcia lędźwiowego. W niedrogim kompakcie z lat dziewięćdziesiątych super sprawa. Z tyłu jak najbardziej da się usiąść za samym sobą. Miejsca na nogi jest naprawdę dużo, na głowę jeszcze więcej. W dodatku kanapa, tak samo jak przednie fotele, jest bardzo przyjemna, mięciutka. No i w tej wersji mamy tutaj mega fajny, duży podłokietnik. Generalnie tylna część przedziału pasażerskiego bardzo na plus. Pamiętam, że w kufrze Chaimka byłem w stanie przewieźć dwa basy w miękkich pokrowcach i to mimo butli L P G zajmującej jego prawą część. Niestety z usztywnianym pokrowcem jest nieco gorzej. Bagażnik, jak to w kompaktowym hatchbacku, choć w porównaniu z bezpośrednią konkurencją dość ustawny, okazuje się zwyczajnie nieco zbyt wąski na takie ekscesy. Na szczęście tutaj francuscy inżynierowie zastosowali ten sam patent, co we wprowadzonym niedługo później Renault Twingo. Tylna kanapa jest przesuwana, co pozwala zwiększyć przestrzeń bagażową kosztem miejsca na nogi tylnych pasażerów. Najlepsze, że tej przestrzeni nadal zostaje tyle, by jakoś się tutaj wcisnąć, choć tak naprawdę w tym ustawieniu lepiej po prostu wozić potomstwo. Pytanie tylko, czy ta operacja coś da. No nie, niestety. Kufer nadal nie chce łyknąć sporego futerału. Ja jednak swój jakoś woziłem, trzeba tylko przypomnieć sobie jak. Wykorzystanie tylnej półki odpada, przeszkadza skądinąd świetne rozwiązanie z przeciwwiatrową osłoną, taką namiastką dodatkowej szyby znanej z X M A. Ale półkę można zdemontować. Voila, wchodzi. Da się? Da się. Oczywiście zamiast tych kombinacji można też złożyć asymetrycznie dzielone oparcie, ale quod erat demonstrandum, nawet z tylnymi pasażerami można tu wozić bas. Pod maską siedzi tu klekot ze słynnej serii X U D. Konkretnie jest to wolno ssący X U D dziewięć, moc siedemdziesiąt jeden koni i grzmiące sto dwadzieścia pięć niutonometrów momentu obrotowego. A pracuje to tak.
Pozostaje sprawdzić, czy Z X jeździ lepiej niż Poldon z tym silnikiem.
Dobra, no to palimy i jedziemy. Proszę bardzo, pali od strzała. No to co, jadziemy. Oczywiście pierwsze, co kojarzy się z francuskim samochodem, a chyba w szczególności właśnie z Citroenem, to komfort jazdy, praca zawieszenia. No i tutaj rzeczywiście nie ma się do czego przyczepić. Co prawda takie bardzo krótkie, ostre nierówności są słabiej filtrowane, ale na większości, nawet takich dużych wybojów, jest naprawdę przyjemnie miękko. Ten samochód łyka wszystko, można powiedzieć, na luzaku. Oczywiście można by było przypuszczać, że miękkie zawieszenie będzie skutkowało słabszym zachowaniem na zakrętach. No i generalnie to jest tak, Z X na szybciej pokonywanych łukach przechyla się dość mocno, ale bardzo ładnie utrzymuje stabilność i trzyma się drogi. Jest to w dużej mierze zasługą, no można powiedzieć, pasywnie skrętnej tylnej osi.
Die selbstlenkende Hinterachse.
Tam z tyłu mamy drążki skrętne, ale one nie działają tylko tak, że resorują, ale również pozwalają kołom wychylać się odrobineczkę w prawo lub w lewo, dzięki czemu ten samochód bardzo, bardzo fajnie się prowadzi. Jeżeli chodzi o osiągi, to mamy tutaj silnik X U D dziewięć, czyli ten sam, który był ładowany do Poloneza. Tutaj jest we wcześniejszej wersji siedemdziesięciojednokonnej, gdyż jest to egzemplarz przedliftowy. No i umówmy się, nie jest to jakiś szczególnie szybki samochód, natomiast nie ma też jakiegoś szczególnego wstydu. Przy mocniejszym wciśnięciu pedału gazu, szczególnie tak na drugim biegu, między dwa i pół a trzy tysiące obrotów, on naprawdę fajnie się zbiera. Katalogowo mamy tutaj jakieś szesnaście i pół czy tam szesnaście i siedem dziesiątych sekundy do setki. No i umówmy się, no nie jest to rewelacyjny wynik, ale też nie ma jakiegoś dramatu. Przynajmniej ja go nie czuję. Ten samochód jest w stanie bez najmniejszych problemów dotrzymywać kroku innym, nowocześniejszym i szybszym, e, uczestnikom ruchu drogowego. No ale tak, po pierwsze, jest nieco lżejszy od Poldka. Po drugie, ma lepiej zestopniowaną skrzynię biegów. Wiadomo, że wszystko to ma swój, no można powiedzieć, jakiś tam skutek. Skutek, bardzo przyjemny, ma również dużo, dużo lepsze wygłuszenie niż w Poldku. O ile w dieslowskim Karo non-stop huczało, hałas szczególnie przy wyższych obrotach był no niemalże nie do zniesienia, tutaj słychać tego diesla, ale on nie drażni uszu. Samochód jest zupełnie nieźle wyciszony, więcej odgłosów tak naprawdę dobiega z zawieszenia, które no niestety troszeczkę łomocze.
Do pozycji za kierownicą, dosyć pionowej, z nieco nisko umieszczonym sterem, szybko można się przyzwyczaić i nawet ten brak dobrej podpórki pod lewą stopę przestaje aż tak bardzo przeszkadzać. Ten samochód jest po prostu przyjazny, jedzie się nim bardzo sympatycznie, bardzo przyjemnie, jest w jakiś tam sposób relaksujący. On nie zachęca do szybkiej jazdy, ale w razie czego można nim jeździć w miarę dynamicznie. Ma taki spokojny charakter, szczególnie ze względu na niezbyt mocny silnik i miękkie, przyjemnie bujające zawieszenie, ale jednocześnie jest w stanie dynamicznie pokonywać zakręty. I jest to w nim sporą frajdą. Oczywiście ten dosyć ciężki silnik trochę wpływa na prowadzenie. Samochód robi się nieco podsterowny, ale nie ma tutaj jakiegoś strasznego problemu z tym. We francuskich autach, szczególnie koncernu P S A, zawsze bolączką była skrzynia biegów. W moim Z X-ie był automat, więc no nie mógłbym zbyt wiele powiedzieć na tym, jak się w nim ym, wachlowało lewarkiem. Natomiast tutaj no, nie jest tak źle. Nie ma rewelacji. Czuć, że dźwignia nie chodzi tak precyzyjnie, jakby się chciało, jak chociażby w japońskich samochodach, ale też absolutnie nie ma dramatu. Biegi wchodzą z lekkim oporem. Jest on troszkę gumowaty. No, to jest coś, czego po Francuzach należy się spodziewać. Ale zawsze wiadomo, które przełożenie właśnie wrzuciliśmy. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o układ kierowniczy, jest wspomagany, można powiedzieć, tak nieprzesadnie. Czuć lekki opór, ale chodzi wystarczająco lekko, żeby nie był on męczący. No oczywiście pozostaje kwestia zwrotności, która no tutaj jest nie najgorsza, ale też nie ma się czym za bardzo chwalić. Powiedzmy tak, ujdzie. Samochód nie zawraca w miejscu, ale też nie trzeba nim łamać się na piętnaście razy. Jedyne, co rzeczywiście tutaj jest słabe, to są hamulce. Pracują dosyć gumowo, a i droga hamowania, no powiedzmy, nie zachwyca. Ale jak utrzymujemy odpowiedni dystans od poprzedzającego samochodu, problemu nie będzie. Ogólnie wszystko jest takie normalne, ale w przyjemny, sympatyczny, relaksujący sposób. Jest to samochód przede wszystkim nastawiony na wygodę. To nie ulega żadnej wątpliwości. Jest to Francuz, jest to Citroen i mimo że nie ma tej wspaniałej, cudownej hydropneumatyki, ale nawet ten bardziej klasyczny zawias z przodu na MacPhersonach, a z tyłu na klasycznych dla francuskich konstrukcji z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych drążkach skrętnych, resoruje bardzo, bardzo sympatycznie. Ergonomia jest przyzwoita, wnętrze jest całkiem przyjemne, materiały na pewno na plus. Jedyne, czego mogę się tutaj naprawdę przyczepić, no to po pierwsze bagażnik, który jest jednak dużo słabszy niż to, co zapamiętałem z H M K.
A po drugie, a po drugie jakość wykonania niektórych detali. No tutaj wiem, że bywają problemy na przykład z klamkami, które potrafią przestać działać. Tutaj trzeba dociągnąć troszeczkę drzwi, żeby się domknęły. Potrafią się ukruszyć niektóre plastiki we wnętrzu. No, można powiedzieć takie typowo francuskie pierdoły. Ten samochód nie jest awaryjny. Szczególnie z tym silnikiem, który jest po prostu niezabijalny, ale potrafi w nim być sporo takich drobnych, wkurzających mankamentów, które potrafią nieco uprzykrzyć eksploatację. Ale czy mi by to przeszkadzało? W samochodzie, który można kupić za trzy tysiące złotych, włożyć w niego jeszcze parę groszy i cieszyć się tak przyjemną jazdą, ja bym nie narzekał. Tylko znaleźć tak zadbany egzemplarz, no niestety, to już jest trochę trudniejsze.
Podsumowując, Citroen Z X z wolnossącym dieslem jeden dziewięć, szczególnie w wersji Aura, to po prostu sympatyczne, przyjazne, wygodne toczydło, w którym można dobrze się poczuć. Tym bardziej, gdy jest to tak idealnie utrzymany egzemplarz. Zainteresowanym służę namiarem na sprzedającego. Tymczasem wbijajcie na mojego Face'a, Insta i stronę w w w kropka bassdriver kropka p l. Do najbliższego!